Miłość czysta zdolna jest do czynów wielkich i nie łamią jej trudności ani przeciwności. Jak miłość jest mocna mimo wielkich trudności, tak też jest wytrwała w szarym, codziennym, żmudnym życiu. Ona wie, że by się Bogu przypodobać, jednego potrzeba, to jest, aby najdrobniejsze rzeczy czynić z wielkiej miłości. Miłość i zawsze miłość. Miłość czysta nie błądzi. Ona ma dziwnie dużo światła i nic nie zrobi, co by się Bogu miało nie podobać. Przemyślna jest w czynieniu tego, co milsze Bogu, i nikt jej nie dorówna. Szczęśliwa, gdy może się wyniszczać i płonąć jak czysta ofiara. Im więcej czyni z siebie, tym jest szczęśliwsza, ale też nikt nie umie wyczuć niebezpieczeństw tak z daleka jak ona. Umie zdzierać maskę i wie, z kim ma do czynienia. To, proszę Państwa, fragment dzienniczka siostry Faustyny Kowalskiej, świętej. I e, postanowiłem przytoczyć fragment, może przytoczę jeszcze jeden fragment z tego dzienniczka. Otóż czytając te słowa, przypomniałem sobie e, to, co kiedyś gdzieś u kogoś z kolei przeczytałem, że pewien współczesny polski pisarz naśmiewał się z dzienniczka siostry Faustyny. Nie pamiętam już teraz kontekstu tych jego drwin i kpin, ale myślę, że on po prostu nie czytał dzienniczka. Albo nawet jeśli próbował czytać, to może przeczytał jakiś jeden, drugi fragment, może mniej istotny. A gdyby przeczytał ten dzienniczek uważnie, to by się zaczął zastanawiać, jak to możliwe, że prosta, ledwo piśmienna zakonnica potrafiła napisać takie słowa, jak właśnie te słowa o miłości. Siostra Faustyna to po prostu polska mistyczka. I tych, którzy dzienniczka siostry Faustyny nie czytali, zachęcam do lektury. Myślę, że nie jest trudno zdobyć tę książkę. Miała ona zapewne wiele wydań. <laughs> I co ciekawe, jest to książka, która jest znana na całym świecie. To jest też rzecz, która powinna zdumiewać tego pisarza, zapewne mniemającego, że jest wybitnym intelektualistą.